Nawet najlepsza marka, jaką bezsprzecznie jest Uniwersytet imienia Adama Mickiewicza w Poznaniu, potrzebuje promocji i potrzebuje reklamy, ale potrzebuje też bezpośrednich spotkań i rozmów.
Przede wszystkim przyjść, porozmawiać, zobaczyć, w jakich warunkach studiują nasi studenci. Dzieje się bardzo dużo, jest bardzo dużo osób, stoiska oblężone, także bardzo się cieszymy.
Jest z nami 25 jednostek, wydziały oraz jednostki zamiejscowe. Bardzo miło nam gościć również koła naukowe, u których można dowiedzieć się wiele specjalistycznych, naukowych rzeczy, ale także praktycznych, które uczniowie będą mogli wykorzystać nawet do matury.
Przyszłyśmy, żeby zobaczyć, jak to tu wygląda, bo być może wybierzemy właśnie to miejsce, żeby się w przyszłości uczyć.
Ten bezpośredni kontakt, bezpośrednia umiejętność zadania pytania i otrzymanie na nie odpowiedzi, ona chyba jest o wiele ważniejsza niż gdzieś tam kolejny post w mediach społecznościowych, który faktycznie może zginąć.